Kontynuujemy nasze rozważania, naszą wędrówkę po śladach Bożej miłości. Próbujemy się tej miłości Bożej przyglądać z różnych stron, w różnych aspektach. Moi drodzy, dzisiaj chciałbym, żebyśmy popatrzyli na miłość Bożą jako miłość Ojca, jako miłość Matki. Katechizm mówi tak. Miłość Boga do Izraela jest porównana do miłości Ojca do Syna. Ta Boża miłość jest mocniejsza niż miłość matki do dzieci. Trudno na pewno w Panu Bogu mówić o płci. Bóg jest duchem doskonałym nad wszystkim. Nie jest ani mężczyzną, ani kobietą. Ale my próbujemy Panu Bogu przypisywać pewne nam znane kategorie. A tymi kategoriami są także te kategorie płci. I z tym związane też bycie ojcem, bycie matką. Bóg ze swoją miłością objawia się w taki sposób, który jest nam w jakiś sposób najbliższy. Najczęstszym doświadczeniem ludzi jest doświadczenie miłości rodziców, ojca i matki. Ale nie dla wszystkich. Jeżeli ktoś takiego doświadczenia dobrego nie ma, miał trudne dzieciństwo, bo to różnie bywa, to ten obraz miłości Pana Boga jako ojca czy jako matki może być trudny do przyjęcia. Może niektórzy z Was czytali książkę Chata albo oglądali film. Jeżeli nie, to polecam. Uważam, że to jeden z najpiękniejszych obrazów przedstawiających Pana Boga. Jest to historia człowieka, który w tragiczny sposób stracił swoją córeczkę, która została porwana i zamordowana bestialsko. I całe życie rodziny zawala się. Mackenzie, bo tak się nazywa główny bohater, zupełnie załamuje się. Zaniedbuje pozostałe dzieci, zaniedbuje żonę. I w pewnym momencie otrzymuje od Pana Boga zaproszenie do chaty, do miejsca, gdzie dokonała się zbrodnia. Nie wie, czy zwariował, czy co to ma znaczyć. I jedzie tam.
I spotyka Boga. Boga, który objawia się mu w Trójcy Świętej, Bóg Ojciec, Jezus Chrystus, Syn Boży i Duch Święty. Ale sposób przedstawienia Boga w Trójcy jest zaskakujący. Pierwszą postacią, którą widzi i która też jest nazwana Ojcem, to jest Murzynka. Czarnoskóra kobieta. Można by było być zszokowanym. Ale o co chodzi? Później jest to wyjaśnione. Sam Bóg mówi do niego, że nie byłbyś w stanie przyjąć mnie jako ojca. Mackenzie miał trudne dzieciństwo. Ojciec był alkoholikiem, bił go. Nie byłbyś w stanie mnie przyjąć jako ojca. Dlaczego Bóg mu się objawił jako czarnoskóra kobieta? Bóg Ojciec? Bo to było jego ciepłe, dobre wspomnienie z dzieciństwa. Jego sąsiadka. Kiedy ojciec wpadał w furię, często go przygarniała. Częstowała, jak wracał ze szkoły, jakimś ciasteczkiem. To był ciepły obraz, który nosił w swoim sercu. Moi drodzy, Bóg objawia się nam w taki sposób, jaki jesteśmy w stanie przyjąć i który jest nam najbliższy. I dlatego Słowo Boże, które jest skierowane do ogółu ludzi, a doświadczeniem większości ludzi jest właśnie ta miłość ojca i matki. Najwięcej zawiera takich obrazów. Pozwólcie, że zatrzymam się przy obrazie właśnie Boga jako Ojca i Jego miłości i Boga może zaskakujące jako Matki. Właśnie mając w pamięci to, że Bóg nie ma płci. Moi drodzy, chciałbym zatrzymać się przy trzech tekstach biblijnych, które podsuwa nam też częściowo katechizm. I patrząc, czytając te teksty wraz z wami, zobaczyć, jakie są cechy tej miłości Pana Boga jako Ojca i Matki. I może też warto w tej świetle właśnie skonfrontować swoje postawy ojcostwa, macierzyństwa, rodzica. Najpierw tekst z księgi proroka Ozeasza. Zachęcam, można w domu sięgnąć 11 rozdział. Pan Bóg mówi tak poprzez usta proroka. Miłowałem Izraela, gdy jeszcze był dzieckiem i syna swego wezwałem z Egiptu.
Im bardziej ich wzywałem, tym dalej odchodzili ode mnie, a składali ofiary Baalom i bożkom palili kadzidła. A przecież ja uczyłem chodzić Efraima, na swe ramiona ich brałem. Oni zaś nie rozumieli, że troszczyłem się o nich. Pociągałem ich ludzkimi więzami, a były to więzy miłości. Byłem dla nich jak ten, co podnosi do swego policzka niemowlę. Schyliłem się ku niemu i nakarmiłem go. Mój lud jest skłonny odpaść ode mnie, wzywa imienia Baala, lecz on im nie przyjdzie z pomocą. Jakże cię mogę porzucić, Efraimie? I jak opuścić ciebie, Izraelu? Piękne. To jest Bóg, który mówi jako ojciec, który mówi do swojego ludu Izraela, jako swojego dziecka. Moi drodzy, jakie cechy tej miłości Bożej, ojcowskiej możemy wyciągnąć z tego tekstu? Pierwsze to to, że dobry ojciec to jest ten, który towarzyszy w rozwoju. A przecież ja uczyłem chodzić Efraima. Popatrzcie na historię Izraela. Jak Bóg bierze, można powiedzieć, i wychowuje swój naród. Najpierw uczy go, w jaki sposób chodzić, kształtuje go, daje mu przykazania, bo uczy go postępować drogą tych przykazań. Dobry ojciec to jest ten, który jest obok, który towarzyszy. I tak Bóg towarzyszy nam. Towarzyszy nam w tym, jak się rozwijamy też duchowo, w tym, jak rozwijamy się w naszym człowieczeństwie, w tym, jak kroczymy przez nasze życie. Dalej, dobry ojciec to jest ten, który uczy. Popatrzcie, ojciec bierze swoje dziecko, pokazuje mu, dziecko naśladuje. Ojciec potrafi poświęcić czas. Uczyć to mieć też cierpliwość i Bóg ma wobec nas cierpliwość, ucząc nas swojego życia, Bożego życia. Jest cierpliwy. Można powiedzieć, że tutaj tak jakby to dziecko upadło, ten Efraim. I wtedy Bóg podnosi. Podnosiłem do policzka. Bo tak jest ojciec. Kiedy dziecko się wywróci, uczy się chodzić dziecko, czy jeździć na rowerze, nie wiem, i się wywróci, to dobry ojciec nie staje i nie krzyczy. Czemu to zrobiłeś? Jak mogłeś się wywrócić? Tyle prób i dalej. Dobry Bóg, dobry ojciec To jest ten, który podnosi i zachęca i mówi: nie martw się, następnym razem wyjdzie. Uda się. I tak jest Bóg ze swoją miłością wobec nas. To nie jest Bóg, który karze i karci za niepowodzenia, gdy coś nam nie wyjdzie, ale to jest Bóg, który staje przy nas i nas podnosi, podtrzymuje i zachęca. Dalej obraz, który wychodzi z tego tekstu, to jest troska. Sam Bóg przecież mówi: na swe ramiona ich brałem, oni zaś nie rozumieli, że troszczyłem się o nich. Popatrzcie na swoje życie, na swoje doświadczenie. Jak często dzieci nie doceniają czy nie zauważają tego, że taka czy inna postawa rodziców, że taka czy inna reakcja, słowo, czasem nawet zakaz, jest wyrazem troski. Nie rozumieją tego. Rodzic na przykład wie, że jeżeli dziecko pójdzie w dane miejsce, to będzie dla niego ze szkodą. I na przykład zakazuje. Albo wie, że w tym momencie trzeba się uczyć. I mówi, nie wolno ci teraz grać na komputerze albo wyjść na pole. Teraz masz się uczyć. Dziecko tego nie rozumie. Może się nawet buntować, złościć. Ale po latach rozumie, że to był wyraz troski. Popatrzcie na swoje życie. Ja z perspektywy dopiero pewnego czasu właśnie zachowania moich rodziców dzisiaj rozumiem, dlaczego tak, a nie inaczej, że to był wyraz troski. Albo jeszcze taki inny przykład. Czy ojciec dopuści, aby dziecko, jeżeli na jego drodze jest przeszkoda, zostawi tą przeszkodę, czy ją wcześniej usunie? Na przykład dziecko jedzie rowerem małe i ojciec widzi, że leży duży patyk, na którym niewątpliwie to dziecko się wywróci. Zostawi? Nie. Usunie wcześniej. Dziecko przejedzie, nawet nie wiedziało, że wcześniej była tam przeszkoda, że było niebezpieczeństwo. I tak samo postępuje wobec nas Bóg. Wiecie, ile razy Bóg usuwa z naszej drogi przeróżne przeszkody? I my przechodzimy i nic się nie wydarzyło. A się wydarzyło. Bóg zadziałał w sposób cudowny wcześniej, uprzedzający. Nie czekał, aż dojdzie do tragedii. Oczywiście mógł poczekać, bo jakbyśmy się potknęli, wywrócili, by stała się nam krzywda i potem byśmy zaczęli wołać: Ojcze, tato, i On by przyszedł i by nas przytulił, no to pewnie, żebyśmy wtedy doświadczyli, zobaczyli, że jest.
Ale lepsze jest działanie uprzedzające, które czasem jest niezauważone i niedocenione. Taki jest Bóg. Dalej z tego obrazu z Ozeasza wychodzi czułość. Czasem nam się wydaje, że ojciec to jest taki surowy, musi być taki surowy. Tymczasem dobry ojciec to jest ojciec czuły. Byłem dla nich jak ten, co podnosi do swego policzka niemowlę. Schyliłem się ku niemu i nakarmiłem go. Czułość. Czy doświadczasz Boga w Jego czułości, w Jego bliskości? To, że się nad tobą pochyla, że cię bierze do swojego policzka, przytula. Tak jest Bóg. I wreszcie z tego obrazu jeszcze możemy zobaczyć, że nie porzuca, nie wycofuje swojej miłości. Jakże cię mogę porzucić, Efraimie, jak opuścić ciebie, Izraelu? Jesteś moim synem. Chociaż błądzisz, chociaż źle postępujesz, sam sobie krzywdę robisz, ale ja ciebie nie porzucam. Patrząc na historię Izraela jeszcze, możemy zobaczyć też, że ta troska i ta miłość Boga jako Ojca wyraża się w tym, że dobry ojciec też nie spełnia każdej zachcianki swojego dziecka. Popatrzcie, Bóg troszczył się o Izraela w ten sposób, że dawał to, co jest konieczne. Kiedy prowadził ich na przykład przez pustynię, dał im wodę, dał im mannę, dał im przepiórki. Ale za każdym razem też podkreślał, zbierzcie tyle, ile wam potrzeba na dziś. My zresztą w modlitwie Ojcze Nasz mówimy, chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. Bo Bóg, dobry Ojciec, wie, że nadmiar mógłby nas rozpuścić, mógłby nas zniszczyć, zepsuć. Chciałbym sięgnąć też do innego tekstu z Nowego Testamentu, bardzo dobrze wam znanego. To jest przypowieść o Ojcu Miłosiernym. Tu jeszcze wyraźniej widać, jaka jest ta miłość. Pamiętacie tą przypowieść? My ją często nazywamy o synu marnotrawnym. Jezus opowiedział taką przypowieść. Nie będę całej czytał, ale tylko fragmenty. Pewien człowiek miał dwóch synów. Młodszy z nich rzekł do ojca: Ojcze, daj mi część majątku, która na mnie przypada. Podzielił więc majątek między nich. Niedługo potem młodszy syn, zabrawszy wszystko, odjechał w dalekie strony i tam roztrwonił swój majątek, żyjąc rozrzutnie.
Kolejny element tej miłości. Ufająca. Wiecie, Bóg jest tak dobry, tak kochający, że nam ufa. Tym majątkiem, który nam dał, to jest swoja miłość. Całą nam dał. Całą. Powiedział, masz. Wiecie, i On zostawia nas ufnie, że będziemy potrafili to dobrze wykorzystać. Niestety często tak nie jest. Ale Bóg nie jest taki, żeby właśnie zabierał. Dał, czeka i ufa. I dalej znamy historię tego człowieka młodego, który roztrwonił, który musiał paść świnie, popadł w ogromną biedę. I kiedy wraca, Ewangelia tak opisuje. Wybrał się więc i poszedł do swojego ojca. A gdy był jeszcze daleko, ujrzał go jego ojciec i wzruszył się głęboko. Wybiegł naprzeciw niego, rzucił mu się na szyję i ucałował go. A syn rzekł do niego: Ojcze, zgrzeszyłem przeciw Bogu i względem Ciebie, już nie jestem godzien nazywać się Twoim synem. Lecz ojciec rzekł do swoich sług: Przynieście szybko najlepszą szatę i ubierzcie go. Dajcie mu też pierścień na rękę i sandały na nogi. Przyprowadźcie utuczone ciele i zabijcie, będziemy ucztować i bawić się. Ponieważ ten syn mój był umarły, a znów ożył, zaginął, a odnalazł się. Bóg Ojciec jako w swojej miłości czeka. To jest kolejna cecha Bożej miłości. Czekający. Wiecie, kiedy się oddalamy od Niego, odchodzimy daleko, to On nas wypatruje. Ta Ewangelia właśnie o tym mówi, gdy wspomina, a gdy był jeszcze daleko, ujrzał go jego ojciec. Przypadek? Pewnie ojciec codziennie wychodził przed dom, patrzył, cały czas zerkał na drogę. Może już minęło miesiąca, może nawet lata, od kiedy syn odszedł. Ale on czekał. Bo gdyby siedział w domu zamknięty, gdyby nie patrzył na drogę, to przecież by go nie ujrzał z daleka. Bóg nieustannie za nami patrzy. Jeżeli żeśmy odeszli gdzieś daleko, odchodzimy gdzieś daleko, On naprawdę za nami tęskni. Nigdy nie przestaje kochać.
Miłość Boga jako Ojca jest też uprzedzająca. Popatrzcie, On nie czeka, aż syn zmordowany życiem doczołga się do niego, ale wybiega mu naprzeciw. Bóg wybiega, kiedy ty wracasz zmęczony, kiedy ty wracasz poraniony grzechem, kiedy zmarnowałeś życie. No to jest dobry Ojciec. Ponownie też w tym tekście, tak jak w tym pierwszym Ozeasza, widzimy czułość. Bo bierze, wzruszył się, rzucił mu się na szyję, ucałował go. Popatrzcie, ile znaków takiej troski, czułości, ciepła. Cieszy się naszą obecnością. Wiecie, kiedy jeżdżę do domu, do taty, myślę, że to jest też wasze doświadczenie. To czasem nie potrzeba wiele, ale widzę, że tatę cieszy to, że po prostu jestem. Ja mogę sobie coś robić nawet w drugim pokoju, ale jestem w domu. I taka jest miłość Ojca też. On się cieszy po prostu naszą obecnością. Ty nawet nie musisz wiele do Niego mówić. On chce, żebyś był blisko, żebyś była blisko. Moi drodzy, można by mówić wiele jeszcze pewnie o tych cechach Boga jako Ojca. I teraz tej cesze takiej matczynej w Bogu. W ogóle w tej scenie syna marnotrawnego, nie wiem, czy widzieliście, mam nadzieję, tutaj chyba ksiądz proboszcz kiedyś dawał fragment obrazu Rembrandta, Powrót syna marnotrawnego. Na tym obrazie z daleka nie widać, ale jak można na internecie też znaleźć powiększenia. Jest piękne przedstawienie. Rembrandt miał takie wyczucie, że Bogu narysował każdą dłoń inną. Temu ojcu, który przytula właśnie syna marnotrawnego. Jedna to jest dłoń matki, a druga to jest dłoń ojca. Kobiety i mężczyzny. Bo to jest właśnie ten wyraz Bożej miłości. I ten aspekt matczyny w Bogu. To jest w księdze proroka Izajasza. Mamy taki fragment. Czyż może niewiasta zapomnieć o swym niemowlęciu, ta, która kocha syna swego łona? A nawet gdyby ona zapomniała, ja nie zapomnę o tobie. Czyż może niewiasta zapomnieć o swym niemowlęciu? Niewątpliwie, kiedy kobieta nosi dziecko w swoim łonie, my tak pięknie mówimy, pod swoim sercem, tworzy się niesamowicie głęboka więź, której na pewno ja jako mężczyzna nie mogę uchwycić. To wy, kobiety, byście pięknie to powiedziały.
Ale jakaś taka głęboka więź, która sprawia o tym, że matka zawsze pamięta o swoim dziecku. Zawsze. Wiecie, mężczyzna, ojciec może czasem zapomnieć. Pójdzie do warsztatu, pójdzie do pracy, zapomni, że ma syna. W sensie nie takim, żeby zapomniał o nim całkowicie, ale pochłania się wtedy innymi sprawami. Natomiast serce matki zawsze pamięta, zawsze. Zajmuje się innymi sprawami, jest w pracy, gotuje, sprząta, pamięta. Pamięta, że tam się bawi jej dziecko, że ono tam jest. Też pamiętam z mojego dzieciństwa, mam dwóch starszych braci, o kilka lat starszych, więc no, kiedy ja byłem jeszcze dzieckiem, oni już byli takimi no, już poważnymi nastolatkami. Pamiętam, że czasem wychodzili, no to jak to młodzież ma wieczorem, gdzieś tam szli do kolegów. No i zdarzało się, już nawet mój brat jeden, który miał, nie wiem, miałem 10, on 20, i wracał czasem późno w nocy, nie było telefonów. Wracał, nie wiem, po 11, koło północy. Ja spałem, ale czasem jak się przebudziłem, to widziałem mamę, która wstawała co chwila i krążyła do okna, wypatrując mojego brata. Cały czas o nim myślała. Taka jest matka. I taki jest Bóg. Ale Bóg mówi jeszcze więcej. Gdyby nawet ona, ta, która ze swojej natury nie może zapomnieć, bo jest taka głęboka więź, nawet gdyby ona zapomniała, ja nie zapomnę o tobie. Ja nigdy nie zapomnę. Ta miłość Boga jest nawet mocniejsza niż takie ludzkie miłości matki do dziecka. Mocniejsza. Wszyscy mogą o tobie zapomnieć, ale ja, twój dobry Bóg, nie zapomnę o tobie. Nigdy. Nigdy. Choćbyś leżał, nie wiem, na dnie czarnej przepaści twojego życia. Nigdy o tobie nie zapomnę. Moi drodzy, zatrzymam się tutaj. Te kilka obrazów, niech one gdzieś tam w nas pozostaną. Niech przede wszystkim pomagają nam otwierać nasze serce na tą miłość. Uświadamiać sobie właśnie te aspekty. Popatrzmy może też, jakie obrazy by do nas przemówiły w tej Bożej miłości. W jaki sposób my go doświadczamy. Naszego dobrego, kochającego Ojca, który ma też cechy matczyne. Amen.